W rozmowie z Kurierem Porannym wyjaśnił, dlaczego tak się dzieje. Wspomniał o pieniądzach. Gospodarstwo Andrzeja Splutycz to miejsce, które w kręgu fanów Rolnicy Podlasie stało się niemal kultowe. Choć zarówno telewizja, jak i rolnik na tym korzystają, ostatnio nie mogą porozumieć się w istotnej z punktu widzenia 42-letniego sprawie. Andrzej Onopiuk zdradził, że kością niezgody są ustalenia, których jego zdaniem ekipa programu nie realizuje. Powołał się na ich obietnicę w sprawie pomocy przy remoncie domu. Nie chodzi mi o to, aby dali pieniądze, ale żeby pomogli. Na razie nie wywiązują się z obietnic, nie tak się umawialiśmy. Wiem, że serial jest bardzo popularny, saczowana, ale my także chcielibyśmy skorzystać. Dostajemy pieniądze, ale nie są to duże kwoty. Chodzą plotki, że mamy 1 000 000 złotych dochodu miesięcznie. Przecież to bzdury. Nie wiem, co dalej będzie. Cały czas rozmawiamy z moim menedżerem i adwokatem. Co zrobić? Przyznał w rozmowie z Kurierem Porannym. Celebryta podkreślił, że zależy mu na tym, by remont wiejskiej posiadłości został wykonany jak najszybciej. Dotychczas udało się zrobić łazienkę, wcześniej domownicy korzystali z wygódki. Nawierzchnię pod wejściem, drzwi do obory oraz nową halę, w której trzyma potrzebne do pracy w polu maszyny. O tej porze roku ma dużo mniej obowiązków, więc ma czas, żeby spotykać się z fanami. Tych w Plutyczach nie brakuje. Pod gospodarstwo podjeżdżają wycieczkowe autokary, przynajmniej jeden dziennie. Turyści mogą zaopatrzyć się w pamiątki, które sam zainteresowany sprzedaje pod swoim domem. Popularność nie jest dla mnie uciążliwa. Staramy się przyjmować wszystkich, oprowadzamy po gospodarstwie, opowiadamy. Fajnie, że ludzie kupują nasze gadżety, komentował. Jeśli Andrzejowi Onopiukowi nie uda się dojść do zgody z twórcami Rolnicy Podlasie, może pozostać mu jedynie kanał na platformie YouTube. Fani martwią się, że taki obrót sytuacji będzie oznaczał koniec jego kariery. Jak sądzicie, będzie aż tak źle, czy konflikt wkrótce pomyślnie się rozwiąże?